Dzień dobry. Cieszę się, że widzimy się w kolejnym odcinku. Odcinek ten zapoczątkuje pewien cykl filmów związanych z możliwościami pracodawców w kontekście panującej pandemii, o których mowa w ustawie z dnia drugiego marca dwa tysiące dwudziestego roku o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście. Cykl ten zaczniemy od rozwiązania umożliwiającego uzyskanie dofinansowania do wynagrodzeń pracowników, zarówno dla tych pracowników z obniżonym wymiarem pracy lub objętych przestojem ekonomicznym, jak i dla tych, w stosunku do których tych instrumentów nie zastosowano, to znaczy nie wprowadzono przestoju, o którym mowa w artykule osiemdziesiątym pierwszym Kodeksu Pracy, rozumianym jako czas niewykonywania pracy, jeżeli pracownik był gotów do jej wykonywania, a doznał przeszkód do, z przyczyn dotyczących pracodawcy. Nie wprowadzono przestoju ekonomicznego w następstwie wystąpienia COVID dziewiętnaście, ani też nie obniżono wymiaru czasu pracy w następstwie wystąpienia COVID dziewiętnaście. Świadczenia na rzecz ochrony miejsc pracy obejmują zarówno dofinansowanie do wynagrodzeń dla pracowników, jak i środki na opłacanie składek na ubezpieczenia społeczne pracowników należnych od pracodawcy do przyznanych świadczeń na dofinansowanie wynagrodzeń. Dla jakiej grupy pracodawców adresowane jest to rozwiązanie? Z pomocy mogą skorzystać przedsiębiorcy, u których wystąpił spadek obrotów gospodarczych w następstwie COVID dziewiętnaście, przy czym mechanizm obliczania spadku obrotów został konkretnie wskazany w specustawie covidowej. O dofinansowanie może ubiegać się wyłącznie przedsiębiorca, który do końca trzeciego kwartału dwa tysiące dziewiętnastego roku terminowo regulował zobowiązania podatkowe i składki na ubezpieczenia społeczne. Wyjątkiem jest sytuacja, gdy pracodawca ma zawartą umowę z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych lub posiada decyzję Urzędu Skarbowego w sprawie spłaty zadłużenia i terminowo opłaca raty lub korzysta z odroczenia terminu płatności. Co istotne, dofinansowanie przysługuje maksymalnie przez okres trzech miesięcy. Pracodawca, który już raz z takiego wsparcia skorzystał, nie może o nie wnosić ponownie. Pracodawcy mogą otrzymać pomoc z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych wyłącznie w przypadku, gdy nie uzyskali pomocy w odniesieniu do tych samych pracowników w zakresie takich samych tytułów wypłat na rzecz ochrony miejsc pracy. A jaka jest procedura? Wniosek o przyznanie świadczeń o dofinansowanie wynagrodzeń pracowników można złożyć najpóźniej w terminie trzydziestu dni od dnia odwołania stanu zagrożenia epidemicznego lub stanu epidemii do Wojewódzkiego Urzędu Pracy właściwego dla siedziby firmy. W przypadku dofinansowania z powodu przestoju lub obniżonego wymiaru czasu pracy do wniosku należy dołączyć również wykaz pracowników uprawnionych do świadczeń z funduszu oraz kopię porozumienia określającego warunki i tryb wykonywania pracy w okresie przestoju ekonomicznego lub obniżonego wymiaru czasu pracy. Porozumienie to pracodawca zawiera z zakładową organizacją związkową działającą w firmie. Jeżeli w firmie nie działają związki zawodowe, porozumienie trzeba zawrzeć z przedstawicielami pracowników, którzy są wyłonieni w trybie przyjętym u danego pracodawcy. Przepisy w, w tym przypadku nie dają konkretnych wytycznych, więc każdy z pracodawców może regulować kwestię wyboru przedstawicieli pracowników nieco odmiennie, indywidualnie.
Kopię zawartego porozumienia należy natomiast przekazać właściwemu okręgowemu inspektorowi pracy w terminie pięciu dni roboczych od dnia zawarcia porozumienia. Co również istotne, zmiana warunków pracy poszczególnych pracowników w związku z zawarciem porozumienia, porozumienia obniżającego wymiar czasu pracy bądź wprowadzającego przestój ekonomiczny nie wymaga zawierania porozumień z poszczególnymi pracownikami, ani też nie wymaga wypowiadania warunków pracy i płacy. Przypominamy też Państwu, że przedsiębiorca, który otrzymał dofinansowanie wynagrodzenia pracowników, nie może wypowiedzieć umowy o pracę z przyczyn niedotyczących pracownika w okresie pobierania tych świadczeń na dofinansowanie wynagrodzeń. Mam nadzieję, że filmik ten pozwolił Państwu nieco uporządkować wiedzę odnośnie dofinansowań. E, oczywiście zachęcamy wszystkich Państwa do korzystania z nich, jeżeli tylko macie Państwo taką możliwość. Życzymy dużo zdrowia i dziękujemy za uwagę.